Roztōmili, dzisio wōm wyrzōndzym ô kōnsku buchty. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał, niech to moji drzistani idzie dali do świata. Dziynka piykne za każdego suba, za każdy kōmyntarz, za każde dobre słowo. Roztōmili, w każdym kōnsku buchty je jakosik historyja. Gdo buchtã jod jako dziecko, abo potym za młodu, tyn wiy, że każdy jeji krajiczek to było wyrzōndzani, spōminani, miłowani, a wszystko, co kiejsi ludzi pospołu wiōnzało. Ale niż gaździno ciasto na buchtã zarobiła, to jōm gazda nasroł. Wajec niy pozbiyroł we stodole, w kachloku niy zahajcowoł, ani drzewa ze szopki do kuchynie niy prziniōs, bo przeca ciasto musi mieć ciepło. A nejlepsze buchty sie piekło dycki na jesiyń, bo na to było wiyncyj czasu, a gaździnej sie aspōń niy mierzło. A niy robiła buchty sama. Stareczka mōnkã przez rzeszutko suła, cery wajca do miski trzaskały, kocur murczoł na kachloku, a starzik przikłodoł pod blachã, a dziwoł sie dycki, co sie to bydzie robić. Starszo cera wyciōngła plech ze szpajski, namazała go fetym, baji masłym ze sztwiertki, a posuła brezlami, coby sie ciasto niy chyciło. Ciasto sie musiało poruszać. Tōż jak kachlok był ciepły, to sie przi nimu postawiło miskã, a przikryło sie jōm kōnskiym szmaty. Dziołuszki sie dycki niy poradziły doczkać, kiej sie ciasto dźwignie. Tōż se ze starkōm zaśpiywały jakōmsik starucnōm cieszyńskōm pieśniczkã. A jak zaśpiywały, to sie ciasto chnet dźwigło. Pod blachōm już ôgiyń tańcowoł, a starzik szoł chledać gazdy, kiery siedzioł na pnioku, a strugoł kuliki. Wiela razy ôn sie ze starkōm powadził, to by ani w hrubej ksiōnżce żodyn niy spisoł. Ale se wszymli, że ze siyni uż czuć buchtã, tōż niy ma źle. A co ku buchcie? Tōż przeca, że warzōnka. Jeszcze jakisi pōł litra tam starzik w piwnicy kańsik naszoł. A w kuchyni? Ciasto do plecha gaździno ôpaternie wloła, a zbytek warzechōm wyszkrobała. Plech chyciła fortuchym, a wraziła go do trōmby, z kierej buchło ciepło, bo starzik wōnglo chynył pod blachã. Uż sōm szynki czerwiōne. Starka garniec z wodōm na myci postawiła na piec, a szpatnie sie na starego podziwała, bo miasto cetli sztamper gorzołki se zaś łyknył. Gaździno poszła do szpajski porachować wajca. No a gazdã pochwoli, bo po sōmsieku pochodził, a naszoł wszyski gniozda. W chałupie wōnio tak, że wszyskim w nosie wierci. Starka ôdewrzōm dźwiyrka trōmby, <clears throat> a podziwajōm sie, jeśli buchta je rumiano. Ja, je rumiano. Tōż jōm wyciōngnie na stōł, zawrze ôczy, a powōnio. Ja, to je to, co se spōmino, jak była młodo. Jak jeja starka ze zawrzitymi ôczami wyciōngła plech z trōmby. Buchta idzie do szpajski, bo musi kapkã ôchłodnōńć.
Za ôknami już je ćma. Starka dzieckōm wyrzōndzo pogodkã ô Babie Jadze, a starzik z gazdōm wleźli do kuchni, a siedli se na ławie. Gaździno prziniōsła plech z buchtōm, wziyna nōż, a zaczła kroć. Wszyski dziecka uszczakajōm, bo to gor dlo nich je zocne, ale starzik sie ôblizuje tyż. Tōż gaździno dowo kożdymu po kōnsku. Nojprzōd starce, bo to je jeja matka, co jōm wychowała, nauczyła piec chlebiczek a buchty. Jak ji tyn kōnszczyczek dowała, to ji aji podziynkowała za wszysko, za to, że <clears throat> je terazy szykownōm gaździnkōm. Drugi kōnsek dała fotrowi, kery jōm dycki mioł rod, ali jōm brōnił przed matkōm, jak ji chciała wyrzazać. Ale se spōmino, że aji foter jōm chcioł paskiym zeprać, jak sie galaniła z tym podciepym z dziedziny wedle. Wielkucny kōnsek buchty dała swojimu chłopu. Choć jōm kożdy dziyń nasro, to przeca robi, a staro sie ô familijã. Roztōmańcie bywało, ale przeca jakosik furt trzeba żyć. Pōł plecha już ni ma. Tōż terazy kroła gaździno dzieckōm, kożdymu na talyrz. Kożdego mo rada, kożdego na isto na ludzi wychowie. Plech już je prōzny, cało familija siedzi w kuchyni przi stole. Gazda ze starzikiym sie na chwilã wytracił, ale baby se mrugajōm, bo przeca wiedzōm, że kańsik majōm schowanōm flaszkã. Buchtōm w chałupie jeszcze bydzie wōniać do rana. Wszyscy już spiōm we swojich legierach. Wszyscy dostali po kōnsku buchty ôd serca, a wiedzōm, że sie bydōm mieć radzi. Bo to ni ma yny taki kōnszczyczek ciasta. W nim je kupa miłości. Ta miłość wōnio ôbilim, wajcami, drożdżami a brezlami. Kożdo buchta, kierōm kiejsi gaździno abo starka wyciōngły z trōmby, to bōł znak, że familija je pospołu, tukej a terazy. A jeji kożdy kōnszczyczek to była historyja baji miyndzy starkōm a starzikiym, że sie zaś pogodzili. Ale gaździno gazdowi niy dała kōnska buchty, pokiel niy naszoł wajec w sōmsieku. Ale wierzcie mi, że aji bez tych wajec, a tego kōnska buchty, jakosik sie w legierze pospołu wieczōr dorzōndzili.